Zadanie domowe. W kilku zdaniach opisz swoją rodzinę i swój dom. Napisz, co jest w nim dobrego. Za zamkniętymi drzwiami czai się prawda, taka, która gniecie i wyrywa wnętrzności. Czuć w niej smród potu, łez, wymiocin i przerażenia. Prawda zamknięta w kręgu wielopokoleniowych przekonań i uprzedzeń, patriarchalnym porządku, który poniża, uwłacza, podnosi głos i rękę. Smarzowski w to umie. W tą ciasnotę, w emocjonalną klaustrofobię, grozę prawdy znanej, ale tak głęboko schowanej, zatopionej, spychanej w dół, jak najgłębiej w nadziei, że nie wypłynie. To prawda, której usta knebluje się milczeniem, a ręce wiąże kablem.
Women build it by themselves.
Obnaża ją surowo i bez cenzury. Wali głową widza w szklany stolik. Bez zabezpieczeń.
Jebnął ci już?
Na sali kinowej słychać szelest naczosów, szepty, lekki śmiech do czasu. Bo gdy pierwsze takty zaczynają grać, zapada cisza. I wtedy puf! Wkrada się ten rodzaj napięcia, który zna każdy, kto wracał po zmroku przez dzielnicę, gdzie za każdym rogiem może czaić się zło. Od początku dostajemy cały zestaw czerwonych flag. Uderzają, napinają układ nerwowy. Bo to, co wpojone i wgrane w nas, wcale nie musi być dobrem. Może być tylko wyrafinowaną formą manipulacji. Czas biegnie kilkutorowo. Momentami gubiłam się, co jest prawdą. Zastanawiałam się, poddawałam w wątpliwość własne obserwacje, uczucia, wnioski. Czy to ja nie rozumiem? A potem, jak puzzle, zaczęło się układać. Może właśnie o to chodzi. Może twórca chciał mnie postawić w miejscu ofiary, tej, która w manipulacji zaczyna wątpić w to, co widzi, to, co czuje, że to ona jest za głupia, że nie rozumie. To moja wina, mea culpa. Nie zapłakałam, bo wiem, że to się dzieje, że system jest kulawy, że piętnuje ofiary i miesza z błotem ich cierpienie, że słowa, a widzisz, po tym filmie to już wiem, że ty to wcale tak ze mną źle nie masz, są formą przemocy, marginalizacją. Że mechanizm victim blaming ma się świetnie, bo ludowe powiedzenia w stylu jak baba zła, to kijem ją popraw, albo jak baby się nie bije, to jej wątroba gnije, wciąż słyszy się w niejednym domu. Dobrym domu.
Nie wyszłam. Oglądałam do końca. Końca niejednoznacznego. Zostawił mnie w niedosycie, w niepokoju. Pokazał drogi, możliwości. I to jedno pytanie, które nie chcę zamilknąć. Co ja bym zrobiła? W sali kinowej numer cztery są sto pięćdziesiąt cztery miejsca. Statystycznie w jednej pełnej sali może znajdować się jedna, dwie osoby, które w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy doświadczyły przemocy domowej. Czy to ta elegancka kobieta z miejsca numer osiem? Albo może ten mężczyzna dwa rzędy niżej? A może ty? Nie ma katarzis, nie ma ulgi, jest lustro. Nie pytaj, czemu nie odeszła. Zapytaj, czemu musiała. Dom dobry, osiem i pół na dziesięć. Dziękuję.